Kolejny odcinek NAPRZÓDKKS. Dzisiaj moimi gośćmi jest duet trener-zawodnik Bartosz Ciesielski i Maciej KRAKOWIAK. Cześć chłopcy. To co, zaczynamy. Chciałbym was zapytać, który z was jest dłużej w KKS-ie?
Ja jestem dłużej, niewiele, bo ja przyszedłem do klubu w styczniu 2020. Jednym z moich pierwszych zadań w klubie było poszukanie bramkarza do rywalizacji, bo była taka sytuacja, że po rundzie jesiennej poważnej kontuzji doznał Józek Burta i został tylko Kamil Kosut, który kończył rundę, i Patryk Pawela, ale Patryk był bardziej brany pod uwagę wtedy w klubie jako ten trzeci młody bramkarz. No i jakby pierwszym zadaniem, które właśnie było postawione przez zarząd, było to, żebyśmy dobrali jeszcze jednego bramkarza do rywalizacji o miejsce w bramce. Było dwóch bramkarzy przed Maćkiem, potem Kraki się pojawił na paru treningach, bardzo dobrze wyglądał, ja jakby praktycznie od razu dałem zielone światło. No i Maciek się tam dogadał z klubem, zaczęliśmy współpracę. Wtedy pamiętam ten okres przygotowawczy był niesamowity, jeżeli chodzi o bramkarzy, bo tak Maciek i Kamil Kosut wyglądali niesamowicie tą zimą i mieliśmy naprawdę duży ból głowy, kto ma potem grać, bo obaj wyglądali naprawdę, co my mieliśmy z pierwszą ligą chyba, z drugą ligą jako klub wtedy jeszcze trzecioligowy. Wyniki były 0-0, 1-0 dla nas, ale dlatego, że po prostu obaj wyglądali świetnie i jakby to nasze pierwsze poznanie było bardzo, bardzo pozytywne.
Maciej, a ty jak wspominasz pierwszy trening z Bartkiem?
Bardzo dobrze. Myślę, że na pierwszym treningu już zobaczyłem, że te treningi są takie innowacyjne, nowoczesne, więc na pewno to miało spory wpływ też na to, że chciałem tutaj do Kalisza przyjść.
Okej. A jakie cechy powinien posiadać idealny bramkarz, Bartku?
Myślę, że taką najważniejszą cechą na ten moment jest odwaga. Tak jak kiedyś mówię, że odwaga, czyli to, że bramkarz się potrafi rzucić pod nogi, gdzieś tam wejść taką ofiarną interwencją, tak teraz ja uważam, że to jest odwaga taka też, ale przede wszystkim w kwestii podejmowania decyzji, czyli żeby bramkarz potrafił odważnie stanąć wysoko w danej sytuacji, kiedy nie jest to oczywiste, kiedy jest to trochę ryzykowne, żeby potrafił podjąć decyzję o wyjściu do piłki, kiedy też to bywa ryzykowne. Czyli jakby to jest ta cecha, którą ciężko dosyć nabyć w treningu, tylko to musisz trochę mieć, oczywiście to też trenujemy, jesteśmy w stanie coś tym bramkarzom pomóc, natomiast to musisz mieć, żeby umieć w ułamku sekundy podjąć bardzo często odważną i dobrą decyzję. Jeżeli chodzi o inne cechy, takie już nie wchodząc w jakieś tam działania taktyczne, techniczne, No to na pewno musi być ta pewność siebie, taki spokój, opanowanie, bo w czasie meczu jest mnóstwo takich sytuacji stresowych, cały mecz jest w ogóle taką <laughs> dużą, dużą dawką energetyczną, no i dobry bramkarz musi potrafić sobie z tym poradzić.
Maciek potrafi.
Potrafi. <laughs> Dlatego gra.
<laughs> Dobra. Maćku, a jak zmieniało się na przestrzeni lat podejście do treningu bramkarskiego? Tak porównując do momentu, kiedy zaczynałeś i teraz.
Wiesz co, no na początku to nawet nie było tych treningów bramkarskich, nie było
No to właśnie też nie pamiętam.
tych treningów było naprawdę bardzo mało. No i myślę, że różnica, która jest teraz, to kiedyś robiło się po 8-10 powtórzeń na stronę, to były zajeżdżanie tak naprawdę bramkarza i nie miało to nic wspólnego z sytuacjami meczowymi. Teraz myślę, skupiamy się tylko i wyłącznie na takich sytuacjach, które mogą nam pomóc w różnych sytuacjach boiskowych i to jest takie chyba kluczowa zmiana, która nastąpiła w treningu bramkarskim.
A z perspektywy trenera ta zmiana?
Znaczy, ja myślę, że to, co Maciek powiedział, że kiedyś ten trening był bardzo mocno techniczny, czyli praktycznie dużo rzeczy się robiło po to, żeby tą piłkę złapać, czy powtórzenia wyglądały tak, że teraz lewo, prawo, lewo, prawo. Bramkarz wiedział dokładnie, co ma zrobić i tak naprawdę nie było żadnej decyzyjności, żadnego... Ta sytuacja często nie, te ćwiczenia nie były odwzorowaniem tego, co się dzieje na meczu, tylko to było po to, żeby gdzieś poprawić tą technikę, gdzieś trochę formę zbudować. Natomiast teraz zupełnie ten trening się zmienił, to co też Maciek powiedział, że my staramy się działać, oczywiście działamy nad tą formą, żeby bramkarze na ten, jak przychodzi mecz, przychodzi weekend, żeby czuli się najlepiej, jak się tylko da, bo to też im daje dużo pewności siebie, ale też staramy się działać w taki sposób, żeby przygotować ich pod to, co czeka ich na boisku, tak, czyli żeby te działania były jak najbardziej zbliżone do tego, co się dzieje na meczu. A natomiast jeżeli chodzi o same początki, no to mogę potwierdzić, ja też nigdy w życiu nie miałem treningu bramkarskiego. Ja pierwszy trening bramkarski miałem 15-16 lat i to polegało na tym, że po prostu starszy bramkarz coś nam pokazywał, to co widział i tyle. A tak naprawdę ja pierwszy trening bramkarski to zobaczyłem jak byłem na studiach, poszedłem do trenera Gładocha i zobaczyłem, jak może wyglądać trening bramkarski, że jest coś innego niż to klasyczne siedzenie na tyłku i prawo, lewo, prawo, lewo, tak, no bo wcześniej tego
Dobra, ale mimo wszystko nadal są jakieś schematy w tym treningu bramkarskim, tak? Bo to jest trochę schematyczne.
zależy, trochę inaczej wyglądają treningi z seniorami w pierwszej drużynie, bo najczęściej to jest tak, że ten trening jest łączony, czyli my mamy część bramkarską bardzo różnie, zależy, czasami jest to 20 minut, czasami jest 50. No i tak naprawdę w zależności też, gdzie jesteśmy w mikrocyklu, dobieramy, czy na przykład dzisiaj mamy czas tylko i wyłącznie na to, żeby się tam rozgrzać i zrobić trochę techniki pod to, co będzie potrzebne z drużyną, a czasami mamy tego czasu więcej, więc możemy sobie przejść przez tą rozgrzewkę techniczną i potem wejść bardziej w działania takie już boiskowe. Więc no tutaj To nie jest tak, że mamy całą jednostkę, na przykład, nie wiem, 90 minut i przechodzimy przez te kolejne szczeble, tak jak możemy zrobić w treningu z młodymi bramkarzami.
Mhm.
Natomiast tutaj zawsze gdzieś musimy te klocki tak dopasować, żeby to było z jak największą korzyścią dla bramkarzy.
Wiesz, Bartku, jeszcze zapytam Cię o jedną rzecz, bo w sumie niedawno też się dowiedziałem o tym, że są prowadzone badania genetyczne dla kandydatów, dla młodych w akademiach, dla kandydatów na bramkarzy. I tak chciałbym się dowiedzieć, czy takie dowiedzenie się wcześniej o wyniku, że chłopak będzie wysoki bądź nie będzie wysoki i nie będzie spełniał pewnych wymagań, nie zabija takiej pasji w młodych ludziach, nie zabija ich takiej ochoty bycia bramkarzem.
Wiesz co, na pewnym poziomie, na którym te najlepsze akademie mogą sobie na takie badania pozwolić, może bardziej szczegółowe, bo ogólnie takie badania może zrobić praktycznie każdy, one nie są jakieś tam bardzo skomplikowane.
Mhm. Chyba z nadgarstka, tak?
Natomiast to już są takie właśnie bardziej, bardziej, bardziej szczegółowe.
Czy coś takiego.
Natomiast ja uważam, że w pewnym momencie to jest też biznes i akademia, biorąc młodych bramkarzy, młodych zawodników, stara się wybadać, jaki mają potencjał, żeby potem ci zawodnicy grali w pierwszej drużynie, mogli być sprzedani do nie wiem, lepszego klubu za granicę i tak dalej. Więc to jest jakby jedno z rozwiązań, które musi się pojawić, no bo tak samo jak, nie wiem, wzrost jest bardzo istotny, jeżeli chodzi o bramkarza, tak samo jakby ktoś grał w koszykówkę, chciał być centrem, a miał 1,70 m. No, fajnie, że chce, ma pasję, może nawet jest dobry, no ale jak zmierzy się pod koszem z gościem, który ma 2,10, no to nie jest w stanie tego przeskoczyć.
Mhm. Mhm.
I tak samo tutaj. Ja uważam, że dla tych chłopców to też jest dobre, bo jeżeli taki 12, powiedzmy 13-latek dowie się, że okej, to jest twoja pasja, super ci idzie, na ten moment jesteś powiedzmy jednym z najlepszych chłopców w kraju, ale będziesz miał 1,80 m, raczej nie masz szans, żeby być bramkarzem profesjonalnym.
Mhm.
I teraz pytanie, możesz albo dalej próbować i powiedzieć, nie, może jednak coś się uda, szanse są nikłe.
Mhm.
Możesz to potraktować jako życiową pasję, życiowe hobby, możesz pójść być może, nie wiem, w piłkę halową, możesz zostać trenerem bramkarzy. Jest dużo opcji, które tak naprawdę możesz zrobić.
Mhm.
Może jeszcze jest czas, że jesteś w stanie zostać zawodnikiem z pola, tak? Więc ja uważam, że te badania z jednej strony są bardzo dobre dla klubów, bo ograniczają jakieś tam ryzyko, a z drugiej dla tych zawodników też, bo może będą mieli czas, żeby wybrać jeszcze jakąś inną ścieżkę i ta piłka nożna, to, że są bramkarzami, może być czymś ważną częścią ich życia już zawsze, natomiast niekoniecznie będą w stanie zrobić z tego sposób na życie, na zarabianie, bo po prostu nie mają takich parametrów.
Mhm. Jasne. Rozumiem. A powiedz mi, a te badania są naprawdę na tyle wiarygodne, że to, co będzie, to będzie?
Zależy jakie badanie, zależy w jakim wieku. Ja nie jestem też, przyznam szczerze, aż takim specjalistą, natomiast jeżeli te badania są robione powiedzmy co pół roku, co jakiś okres czasu, no to po dwóch, trzech, czterech takich badaniach dość już dość precyzyjnie są w stanie określić chociażby jakiś tam przedział wzrostowy, bo to też nie chodzi, czy to będzie, jeżeli mamy przedział, że to jest między 1,90 m a 1,85 m, okej, działa.
Jest precyzyjne, Jasne. No to jest jasne.
Natomiast jeżeli mamy przedział 1,80 m, 1,70 m, no to już raczej w piłce profesjonalnej taki chłopak nie będzie miał szans.
To wtedy wiadomo, że rozmawialiśmy o pierwszym waszym treningu, a Maćku, jak układa się wasza współpraca w tym momencie?
No weź to powiesz. <laughs>
Nie, no, myślę, że bardzo dobrze. Myślę, że mamy z trenerem taki kontakt koleżeński. Jesteśmy w tym samym wieku, więc na pewno tutaj możemy porozmawiać o wszystkim, nie tylko o piłce. Prywatnie też mamy, myślę, bardzo dobry kontakt. No ale jak przychodzi praca i jest moment na trening, przychodzi mecz, to zamieniamy się, myślę, w takich profesjonalistów, którzy skupiają się na robocie i robią wszystko, żeby ta praca wyglądała jak najlepiej.
Okej. Maćku, mimo że aktualnie jesteś numerem 1, to w przeszłości zaczynałeś rundy na ławce rezerwowych. To tam Bartek wspomniał o tej takiej rywalizacji w klubie. Właśnie o tą rywalizację chciałem zapytać, jak to wyglądało z twojej perspektywy i jak to wspominasz?
To pokazuje, że trenerzy to też ludzie i też się mylą. <laughs> A tak całkiem serio, no wiadomo, no może grać jeden bramkarz na boisku może być, więc no to wywoływało u mnie taką złość czysto sportową, myślę tutaj może też nauczyło mnie troszkę pokory w tym wszystkim. Wiedziałem, że muszę ciężko pracować, że muszę wrzucić drugi bieg i po prostu czekać na szansę, a gdy ona się pojawi, to wykorzystać i już zrobić wszystko, żeby tego miejsca w składzie nie oddać.
Mhm. Czy mimo wszystko nic nie spadło z nieba?
No nie, no wiadomo, na wszystko trzeba zapracować, nigdy tak nie jest w żadnym zawodzie, nie jest tak, że coś dostajemy za darmo, więc no wszystko trzeba sobie wypracować.
Mhm. Czym różni się wasz mikrocykl treningowy w okresie takim przygotowawczym i w okresie startowym z perspektywy bramkarza?
No na pewno musimy skupić uwagę na inne aspekty, nie tylko stricte meczowe. Skupiamy się na sile, na dynamice, więc myślę, że tutaj większą część i większą uwagę poświęcamy temu. Natomiast gdy przychodzi ten mikrocykl treningowy już taki czysto pod spotkanie meczowe, ligowe, no to już skupiamy się na przeciwniku, skupiamy się na tym, co musimy poprawić, jak się przygotować, czym mogą nas zaskoczyć i żeby być gotowym na najbliższe spotkanie.
Mhm. Na najbliższe spotkanie. Wybierzcie wspólnie 3 najlepsze mecze w wykonaniu Maćka w KKS-ie Kalisz. Albo może dobra, w tej rundzie, w tym sezonie. O.
Trzy ostatnie. Trzy na zakończenie.
<laughs> Myślę, że to jest dobry punkt myślenia.
Ja myślę, że dużo było takich spotkań, gdzie Maciek bronił bardzo dobrze i pomagał, ratował czy to sytuacje, czy punkty. Takie trzy konkretne, no ten ostatni na pewno był mega dobry.
Tak.
Z Grodziskiem naprawdę, naprawdę wyglądało to super.
Sosnowiec.
Zagłębie Sosnowiec, tam też było dużo sytuacji. Karnego zrobiliśmy.
No ale uratowałem, więc emocje były.
Ale wtedy żółtą kartkę dostałem przez tego karnego, bo tam po prostu nie było
A, no tak.
Tak.
faulu.
Tak. I emocje.
Tak.
Nie wiem, czy nie Podbeskidzie. W tamtej rundzie.
W tamtej rundzie, no tam też był taki mecz, że faktycznie też wygraliśmy 1-0 i mnóstwo tych sytuacji była ta jedna interwencja, taka co
A, to...
Tak.
wracałeś z linii. No tak, myślę, że to chyba trzy najlepsze faktycznie.
Nie?
A Maciej, który ty mecz tak najbardziej w ogóle w KKS-ie wspominasz?
Myślę, że tak żartobliwie, Wigry, Suwałki, baraże. <laughs> Nie?
Krótko, ale intensywnie.
Krótko, intensywnie wszedłem jako zawodnik z pola, a później szybka seria rzutów karnych i można było wracać do domu z wygraną i z szansami na awans, nie?
No dobra, zapytam o te rzuty karne wspomniane. No, czasami mam okazję obserwować wasz trening i no nie udało mi się trafić na taki trening, w którym trenujecie w jakiś szczególny sposób obronę jedenastek. Jest jakiś w ogóle sposób, żeby to wytrenować, czy zazwyczaj tak jak się mówi, że karny nie będzie obroniony, tylko może być źle strzelony?
Że my mamy dwa, może trzy takie swoje założenia, na których opieramy się.
Znaczy, bo nie chcę, żebyśmy zdradzali jakieś szczegóły, bo wiadomo, nie?
Jasne. Część jest to jakichś moich obserwacji, część bramkarzy, czy to Maćka, czy nawet innych bramkarzy, którzy przychodzą, my o tym dużo rozmawiamy. Natomiast faktycznie jakby nie ma takiej sytuacji, że przed treningami szczególnie, przed meczami szczególnie jakby się nastawiamy, teraz trenujemy, nie wiem, w taki sposób, teraz taki.
Mhm.
Bardziej jest to na zasadzie, że przed sezonem były takie treningi, gdzie to też nie było nawet w kwestii bramkarskiej, tylko po treningu było ok, zostajemy 5 minut, spróbujmy takie uderzenie, spróbujmy takie, gdzieś tam zawodnicy z pola też zostawali, pomagali, więc to bardziej w ten sposób, natomiast no, ja zawsze przygotowuję dla bramkarzy taką analizę przed każdym meczem, też są rzuty karne, jakiś mój pomysł, natomiast też zawsze o tym rozmawiamy, że słuchaj, ten strzelał ostatnio tak, czasami robi tak, czasami tak.
Mhm. Mhm.
Natomiast finalnie jakby z mojej perspektywy, to co trener Wieczorek zawsze mówił, no to bramkarze są aktorami na boisku i to finalnie oni podejmują decyzję i to, co rozmawialiśmy, czy to, co jaki ja miałem pomysł oglądając wideo, w taki sposób się zachowałem, czy w inny, To jest finalnie zawsze ich decyzja, ja to wspieram.
Mhm.
To pamiętam też była kiedyś taka sytuacja, że gdzieś było jakoś inaczej rozpisane, Maciek wybrał drugą stronę i potem schodził mi, no przepraszam trenerza, ale myślałem, że będzie tak, mówię, no. Jasne, czasami jest tak, czasami jest odwrotnie, tak?
Decyzja ostateczna. Mhm.
Ja gdzieś tam sugerowałem na przykład to, a Maciek obronił, zrobił co innego, więc to jakby nigdy nie ma reguły.
Czasami rozmowa
Zawsze ja chcę ich przygotować maksymalnie dobrze, finalnie to jest ich decyzja, muszą zrobić wszystko, żeby gdzieś tam udało się obronić tę sytuację.
Mhm. Udało się. Maćku, śledziłem tak trochę twoją karierę i tak patrząc od góry mamy pierwszą ligę, Ekstraklasę i nagle tam gdzieś pojawia się Japonia. Skąd w ogóle ta Japonia?
Wiesz co, no przyjaciel zabrał mnie na sushi, spróbowałem, mówię, nie no, petarda. Spakowałem się i jadę.
A tak poważnie?
A tak serio, to wiadomo, menadżer, nie? Który pomógł mi tam się dostać. Zawsze wiedział po rozmowie z nim, że moim celem, marzeniem była gra za granicą. Chciałem spróbować swoich sił, no i pojawiła się taka szansa, zadzwonił do mnie, więc dużo się nie zastanawiałem, tym bardziej, że można powiedzieć, że w tamtym okresie już byłem troszkę tutaj w Polsce wypalony, chciałem spróbować czegoś nowego, ta kariera nie zmierzała w takim kierunku, w jakim bym chciał, bo grałem wtedy w Stali Rzeszów, to był trzeci poziom rozgrywkowy, więc no nie miałem tak naprawdę nic do stracenia, a chęć takiej przygody, doświadczenia czegoś nowego był taki, że po prostu chciałem tam wyjechać i uważam, że z przebiegu czasu bardzo wiele zyskałem jako człowiek, jako zawodnik, więc ten bagaż doświadczeń, który zebrałem, na pewno mi pomógł i uważam, że to była jedna z lepszych decyzji w mojej przygodzie z piłką.
Mhm. Okej. Przed nami bardzo ważny mecz z Podbeskidziem i czy z perspektywy bramkarza przygotowania są dobrane pod konkretnego przeciwnika, czy jakoś specjalnie przygotowujecie się na każdy mecz i analizujecie przeciwnika? Bo...
Ogólnie w mikrocyklu ja zawsze staram się sobie to tak podzielić. Oczywiście, to co mówiłem wcześniej, wszystko zależy od tego, ile mamy czasu, jak ten mikrocykl się rozkłada.
Mhm.
Natomiast zawsze mamy, jeżeli jest coś do poprawy z poprzedniego meczu, to staramy się wrzucić chociaż jakieś takie małe, małe rzeczy na początku mikrocyklu. Natomiast potem też przygotowując się pod przeciwnika, ja staram się złapać taki ogólny zarys, czyli czy rywal, nie wiem, ma dużo dośrodkowań z półprzestrzeni, czy spod linii, czy dużo sytuacji 1 na 1, czy dużo uderzeń z dystansu.
Mhm.
I potem gdzieś te takie główne rzeczy, które mi się rzucą na oczy, staram się wpleść w ten trening nasz bramkarski i też to, co się dzieje potem w treningu z drużyną.
Natomiast stricte taką analizę, a propos tych karnych już też mówiliśmy, to też taką zawsze analizę przeciwnika krótką, odnośnie stałych fragmentów, odnośnie na przykład jeżeli jest jeden napastnik, który strzela zbyt dużo bramek, no to on jest w jakiś tam sposób przestawiony, jeżeli nie ma takiego, to po prostu jak drużyna kreuje szanse, jak zdobywa bramki, tak tylko żeby to wrzucić bramkarzom, żeby oni też mieli jakieś tam spojrzenie na to, co może ich czekać w następnym meczu.
Mhm. Okej, dobra. A Maciek, z twojej perspektywy, tak jak trener, tak? Czy szczególnie skupiasz się na czymś takim istotnym?
No, myślę, że tak. Nie, podejście jest takie samo. Chcemy pomagać drużynie, a każde tipy, które dostajemy od trenera i to, co przetrenujemy, staramy się wykorzystać w meczu, żeby zdobyć 3 punkty i móc się cieszyć.
Mhm. No dobrze, to tak na zakończenie chciałbym, żebyście mi powiedzieli, jak oceniacie szanse nasze na baraże, w ogóle na tą strefę barażową w odniesieniu do tego, bo macie doświadczenie w zeszłym roku i teraz mamy jakieś szanse według was? Te zmiany w klubie są istotne?
Myślę, że póki piłka w grze, to zawsze mamy szansę, no tak naprawdę zostały dwa mecze, mamy 6 punktów do zdobycia, jeżeli je zdobędziemy, to na pewno będziemy w barażach, bo wtedy na pewno przeskakujemy Podbeskidzie i w tej szóstce będziemy. Natomiast no jest to naprawdę ciężkie zadanie, mamy dwóch ciężkich rywali.
Mhm.
Bardzo fajne jest to, że gramy u siebie. Mam nadzieję, że tutaj kibiców przyjdzie sporo, pomogą tym dopingiem, no bo no to chyba Maciek może powiedzieć, że jednak jak ta atmosfera jest gorąca, to się gra dużo lepiej.
No, ja też uważam, że w sumie szanse są spore, tym bardziej, że jeszcze niedawno, kilka tygodni temu drżeliśmy o to, czy się utrzymamy w lidze, więc na pewno to ciśnienie teraz z nas zeszło i pojawiła się szansa. Każdy z nas ma marzenia, wiadomo, chcemy za tym gonić i jak pojawiła się taka szansa, to chcemy to wykorzystać, podjąć rękawice i walczyć o to, żeby w tych barażach się znaleźć.
To co, na zakończenie życzę Wam 4 najbliższych wygranych meczy.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.